Dzień w minutę, Michał Kobosko. Kara za Turów. Pół miliona euro, czyli dwa i trzy miliona złotych dziennie. Tygodniowo to szesnaście milionów. Rocznie osiemset czterdzieści milionów złotych. Za co my wszyscy mamy tyle płacić? To kara za totalne partactwo rządu pisowskiego. Ta władza nie potrafi rozmawiać, nie potrafi negocjować, nie potrafi osiągać żadnych kompromisów. Ta władza idzie na rympał, na totalne zwarcie, a potem, kiedy zderza się enty raz ze ścianą, wycofuje się, obarczając nas wszystkich kosztami swoich działań. Nie było żadnych przeciwwskazań, żeby już miesiące temu rozpocząć poważne negocjacje z Czechami, żeby poszukać z nimi kompromisu. To oczywiste, że ani elektrowni, ani kopalni Turów nie da się zamknąć z dnia na dzień. Nie da się z przyczyn technologicznych, nie da się, bo to oznaczałoby zwolnienie tysięcy ludzi zatrudnionych w obu zakładach i u kooperantów. Nie da się też pozbawić Polski istotnej części prądu produkowanego przez zakład w Bogatyni. To wszystko oczywiste, ale Czesi też mają swoje racje, oskarżając polski zakład o to, że niszczy ich środowisko naturalne. Było więc o czym rozmawiać, było się na co umawiać. Teraz po wyroku T S U E jesteśmy w dużo trudniejszej sytuacji negocjacyjnej. Wcześniej Polska była na kolanach, teraz już krwawi. Przyjdzie czas, kiedy wystawimy PiSowi wysoki rachunek za tę katastrofalną sytuację, do której nas doprowadził.